Witam w kolejnym odcinku z Doki Doki Klub Literacki. Wczytujemy grę. Mamy minęło 6 dni. Chyba totalnie przegapiłem jej znaczenie. Cóż, nie miałaś też zbyt dużo czasu, żeby się nad tym zastanowić. Ale pamiętaj, że wiersze często wyrażają uczucia, myśli, a nawet doświadczenia autora. Zazwyczaj robią więcej niż zwykłe przedstawienie historii, czy też panoramy. W tym wypadku podmiot liryczny tylko symboli został porównany do ducha. Uległ on swojej ostatniej strefie komfortu, nie mogąc wyzbyć się przyszłości. Tylko po to, by wkrótce zostać z niczym. Kiedy tak to przedstawiasz, wydaje się to mieć dużo więcej głębi. Nawet o tym nie pomyślałem. Bardzo imponujące. To nic takiego, naprawdę. Wiesz, miło mi, że tak mówisz. Pamiętaj tylko, że naprawdę szybko tobie również uda się wypracować własny styl. Pewnie masz rację. Chyba po prostu muszę dalej próbować. Liczę na ciebie. Kto następny powinien zobaczyć mój wiersz? Sayori? Już ktoś mi poprawi oczywiście. O matko. Ten wiersz jest super, Nino. Ha? Uwielbiam go. Nie miałam pojęcia, że jesteś tak dobrym pisarzem. Sayori? Chyba trochę przesadzasz. Zdecydowanie, według mnie. Ale nie jestem dobrym pisarzem. Nawet nie miałem pojęcia, co robiłem. Wiesz, może to właśnie dlatego. Ja za to nie mam pojęcia, dlaczego mi się to podobało.
Aha. Rany. Krytyka Yuri była dużo bardziej konstruktywna. Może nawet Natsuki coś dorzuci. Jesteś pewna, że nie podoba ci się tylko dlatego, że ja go napisałem? Ha? Sayori, cóż, to też jest ważne. Czuję się, abym rozumiała cię lepiej niż inni, wiesz? Więc kiedy czytam twój wiersz, to nie jest po prostu wiersz. To wiersz, który napisał Nino. A to czyni go ekstra ważnym. Zupełnie jakbym czuła uczucia, jakie w niego włożyłeś. Sayori tuli do siebie kartkę. Jesteś strasznie dziwna, Sayori. Aha. Cieszę się, że go napisałeś. Przypomina mi to, że jesteś teraz częścią naszego klubu. A fakt, że stoję przed tobą w tej klasie, ci o tym nie przypomina? Ta, pewnie. Na razie jeszcze aż tak się tym nie interesuję. Ale to nie znaczy, że mam zamiar złamać obietnicę. Widzisz? Jest tak, jak mówiłem wcześniej. Nino. Sayori, głęboko w środku nie jesteś wcale samolubny. Próbowanie nowych rzeczy, żeby uszczęśliwić innych, to coś, co robią tylko dobrzy ludzie. Dzięki, Sayori. Nie jestem pewien, czy Sayori jest w stanie dostrzec pełen obraz mojej motywacji. Mimo wszystko, nie mogę zaprzeczyć, że jest ona jednym z powodów, dla których dołączyłem do tego klubu. Wiedząc, jak wiele to dla niej znaczy i w ogóle. Tak! Już moja głowa, żebyś dobrze się u nas bawił, ok? W ten sposób będę mogła ci podziękować. W porządku, będę o tym pamiętał. Jej! Teraz przeczytasz mój wiersz, tak? Nie martw się, nie jestem za dobra. Aha. Zaraz się przekonamy. Ja pierwsza, co zrobiłem? Skipnąłem. Sayori? Tylko zgaduję, ale czy ty aby nie pisałaś tego wiersza dzisiaj rano? Nie.
Tak jakby? Nie można odpowiadać tak jakby na zero-jedynkowe pytania. Zapomniałam to zrobić wczoraj. No przynajmniej czuję się teraz trochę bardziej komfortowo, jeśli chodzi o mój wiersz. Nie bądź niemiły. Starałam się jak mogłam. Ach, wiesz. Nie mówię, że to jest zły wiersz. Wyszło nieźle, jakby to powiedzieć. Widać w nim dużo twojego charakteru. Naprawdę? Tak. Szczególnie ta ostatnia linijka. Zrobiłam jajka i tosty. Nawet pomimo tego, że się spóźniłaś. Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Bez niego brak mi sił. Skoro tak mówisz, to nie będę się sprzeczał. Tak czy owak, dzięki za podzielenie się wierszem. Aha, było naprawdę fajnie. Monika jest najlepszą przewodniczącą na świecie. Ach, pewnie. Ale obiecuję, że następnym razem nie zapomnę. Napiszę najlepszy wiersz na świecie. W takim razie nie mogę się doczekać. Myślę, że Natsuki. Cóż, nie powiem, że nie spodziewałem się takiej słabizny. To było niemiłe. No przepraszam. No, nie żeby było to coś okropnego. Po prostu nie uda ci się przekazać żadnych emocji. Czyli, że nie jest wystarczająco słodziutki na twój gust? Za dużo ma zębów? Sorka. Ech. Dobra, nie gadaj, tylko czytaj mój wiersz. Nie żeby miało to szansę ci się spodobać. O matko boska, jaki on jest krótki. Całe szczęście. Orły mogą szybować, małpy mogą się spinać, świerszcze mogą skakać, konie mogą się ścigać, sowy mogą polować, gepardy mogą biegać, orły mogą szybować, ludzie nie mogą próbować, ale nic poza tym. Spinać, skakać, ścigać, polować, biegać, szybować, próbować, tym nie rymuje się. Ta, mówiłem, że ci się nie spodoba. Podoba mi się. Co? Nie kłam. Nie kłamię. Dlaczego jesteś tak przekonana, że mi się nie podoba? Wiesz, ponieważ wszyscy w liceum myślą, że wiersze powinny być dystyngowane i w ogóle. Więc nikt nie bierze mojego stylu na poważnie. Ale czy nie o to właśnie chodzi w wierszach? Żeby móc wyrażać siebie? Twój styl wcale nie sprawia, że przekaz jest gorszy. Tak, dokładnie. Lubię, kiedy łatwo się czyta, ale treść nadal mocno się uderza. Tak jak w tym wierszu.
Kiedy widzisz, jak wszyscy dookoła robią wielkie rzeczy, możesz naprawdę się zdemotywować. A więc postanowiłam właśnie o tym napisać. Tak, rozumiem. Kolejną świętą rzeczą w prostym stylu jest konieczność umiejętnej zabawy słowami. Na przykład na końcu, kiedy czytelnik domyśla się rymu, ale ostatecznie go nie dostaje. Pomaga to wyostrzyć przekaz. Naprawdę? Musiałaś włożyć naprawdę sporo wysiłku w napisanie go. Tak, to robią prawdziwi mistrzowie. Cieszę się, że się czegoś nauczyłaś. Nie spodziewałeś się tego po najmłodszej z towarzystwa. Uhuch. Ta, raczej. Odpowiadam pół żartem. Nie obchodzi mnie, kto ile ma lat, ale Natsuki wygląda na dumną z siebie, więc nie chcę jej tego zabrać. Ech, no nie ma kogo innego, tylko jest Monika. Cześć, Nino. Dobrze się bawisz? Ach, pewnie. Świetnie, miło mi to słyszeć. Przy okazji, odkąd jesteś u nas nowy? Jeśli masz jakieś zastrzeżenia dotyczące organizacji lub chciałbyś coś zaproponować, zawsze chętnie wysłucham. Nie bój się mi o nich powiedzieć, ok? W porządku, będę o tym pamiętał. Oczywiście, że będę bał się o nich powiedzieć. Dużo lepiej im idzie dostosowywanie się, niż zmuszanie innych do dostosowywania się do mnie. W każdym razie, co powiesz na to, żebyśmy podzielili się wierszami? To trochę krępujące, ale chyba nie mam innego wyboru. Aha. Nie martw się, Nino. Wszyscy jesteśmy trochę skrępowani, wiesz? Ale wkrótce nauczymy się przekraczać tą psychiczną barierę. Tak, masz rację. Ale będzie załamka. Teraz wypieprzę z tego klubu literackiego jak nic. Czy to będzie pierwsze co? Pyk, wywalka. Za ten wiersz. Podoba mi się. Brzmi jak coś, co spodobałoby się Sayori. Poważnie? Ty i Saurori jesteście dobrymi przyjaciółmi, prawda? Nie zdziwiłabym się, gdybyście mieli podobne zainteresowania. Ach, cóż. Jesteśmy przyjaciółmi, ale ja i Sayori jesteśmy dosyć różni. Wiesz, może właśnie o to chodzi. Kto wie, może są jakieś podobieństwa między wami, o których nawet nie masz pojęcia. Sposób, w jaki ze sobą rozmawiacie, brzmi tak, jakbyście bardzo dbali o siebie nawzajem. Poczekajcie chwilę, bo <clears throat> mam chrypasz. Bo coś usłyszałem źle. Jeżeli poszliśmy w Saurori, czekajcie. Poszliśmy w Saurori, co nie?
To nie będzie raczej problemu. Czekajcie chwilę, bo tu mamy mały problem. Okej. Coś jeszcze tylko zrobię. Aha, nie nagrywało się. Czekaj, czy nagrywało się? Super. Zaciął się OBS. Dziękuję, możecie tylko posłuchać i sobie wyobrazić, jak to brzmiało. I bo skitowało się, sorry. Aha, teraz będę miał problem z wyciągnięciem tego. Przepraszam, że nie było obrazków, ale nie było, no przykro, no. 12 minut materiału tylko streściliście, ale szczęście, że się zorientowałem. Wcześniej niż później. Ja tylko sprawdzę, mam na dysku 308 giga. To. Okej. Więc i chyba takie odnoszę wrażenie, czytając twój wiersz. Jesteś pewna, że nie przesadzasz? Aha, być może. A i coś się zbagowało, bo mam mały problem. Bo widzę, że trwanie gry coś nie działa. Okej, w każdym razie sposób, w jaki Sayori pisze swoje wiersze, niesie ze sobą pewne delikatne uczucia. Widać, że lubi eksperymentować z emocjami, takimi jak szczęście i smutek. Kto by pomyślał, że ktoś taki wesoły lubi tak smutne rzeczy. Na pewno nie ja. Co kto lubi. Ty również nie powinieneś wstydzić się poeksperymentować trochę z formą. Jestem pewny, że będę próbował wielu nowych rzeczy. Trochę czasu mi zajmie, zanim poczuję się komfortowo ze swoimi umiejętnościami. Bardzo dobrze. Z chęcią zobaczę, jak próbujesz nowych rzeczy. To najlepsza metoda na znalezienie stylu, który najbardziej będzie ci pasował. Każdy inny może być nieco stronniczy, jeżeli chodzi o ich style. Ale ja z chęcią pomogę ci znaleźć styl, który najbardziej będzie do ciebie pasował. Zatem nie zmuszaj... Przepraszam, muszę... A tak. Muszę się do pisania w sposób, w jaki inni będą do ciebie oczekiwać.
Patrzę cały czas, czy działa wszystko ok. Już nie chcę naprawdę popełnić tego błędu. To nie jest tak, że musisz komuś zaimponować czy coś. Aha. Aha. W każdym razie, chcesz przeczytać mój wiersz? Nie martw się, nie jestem w tym za dobra. Brzmisz na bardzo pewną siebie, jak na kogoś, kto nie jest za dobry. Cóż, to dlatego, że muszę brzmieć pewnie. To wcale nie znaczy, że zawsze się tak czuję. Rozumiem. Cóż, pora go przeczytać. Dziura w ścianie. To nie mogłem być ja. Spójrz, dziura w ścianie. Wścibski sąsiad, rozwścieczony kochanek, nigdy się nie dowiem. Nie było mnie w domu. Zaglądam do środka, szukając odpowiedzi. Nie, nie, widzę, patrzę, bezbarwnie niczym film pozostawiony słońcu. Ale już jest za późno. Moja świadomość. Wypalona, została w niej wieczna kopia tego nic nieznaczonego obrazu. To tylko mała dziura, nie była zbyt jasna, była zbyt głęboka. Wiecznie się rozciągając w wieczność. Wieczność. Dziura nieskończonych możliwości. Zauważyłem, że to wcale nie ja ją przez nią obserwowałam. Patrzyłam na nią z zewnątrz. Nie chcę mi się tego czytać, bo to jest kitowate. Więc co myślisz? To jest bardzo ciekawa forma, muszę przyznać. Wybacz, chyba nie jestem odpowiednią osobą do pytania o opinię. Aha, nic nie szkodzi. Wiesz, taki styl stał się ostatnio całkiem popularny. Ostatnio wielu pisarzy próbuje wykorzystać odstępy między słowami jako tygiel emocji. Kiedy przedstawia się takie wiersze szerszej publice, mogą wywołać ogromne wrażenia. Co cię zainspirowało do tego poematu? Ach, wiesz, trudno mi to ubrać w jakieś sensowne słowa. Chyba można powiedzieć, że ostatnio popadłam w swego rodzaju refleksyjny nastrój. Wpłynęło to też na moje wiersze. Refleksyjny? Tak, coś w tym rodzaju. Czuję się trochę nerwowo, kiedy mam mówić o takich głębokich rzeczach, ponieważ to dosyć poważny temat. Może kiedy już wszyscy zdążą się zaprzyjaźnić ze sobą. Tak czy siak. Oto codzienna rada poematki Moniki. Czasami, kiedy piszesz wiersz albo historię, pewnie często zdarza ci się zamyślić nad czymś zupełnie innym. Jeśli za bardzo będziesz się starać, żeby wyszedł perfekcyjnie, nigdy nie posuniesz się do przodu. Po prostu zmuś się do pisania czegokolwiek, a potem ewentualnie poprawisz. Możesz o tym pomyśleć w ten sposób. Jeśli będziesz trzymać biuro w jednym punkcie przez zbyt długi czas, to w końcu powstanie tam wielki, czarny kleks.
Czekaj. Znowu jest pierwsza godzina, czemu ja nagrywam to pierwszej nocy? Po prostu ruszaj dalej ręką, podążając za tym, co ci w duszy gra. To była moja porada na dziś, czyli Moniki. Dzięki za jej wysłuchanie. Co się stało? Uff. To już chyba wszyscy. Rozglądam się po pokoju. Nic nie widzę. To było nieco stresujące niż przypuszczałem. Zupełnie tak, jakby wszyscy oceniali mnie za moje przeciętne umiejętności pisarskie. Nawet jeżeli są bardzo mili, nie ma mowy, żeby moje wiersze stały na ich poziomie. To w końcu klub literacki. Wzdycham. Ale to chyba właśnie na to się pisałem. Po drugiej stronie klasy Sayori i Monika wesoło rozmawiają. Mój wzrok staje na Natsuki i Yuri. Wymieniają się właśnie swoimi wierszami. Kiedy tak czytają, łatwo zauważyć zmiany w ich wyrazach twarzy. Natsuki podnosi brwi we frustracji. W tym samym czasie Yuri smutno się uśmiecha. Co tu się stało? Albo kliknąłem to. Co to ma być za język? Ha? Coś mówiłaś? Nic takiego. Natsuki lekceważąco odkłada wiersz na ławkę. Można powiedzieć, że jest dosyć fantazycyjny. Ach, dzięki. Twój jest uroczy. Uroczy? Czyżbyś zupełnie przegapiła cały symbolizm, czy co? Przecież ona wyraźnie opowiada o rezygnacji. Czekajcie 5 sekund. O. Bo mi słuchawka spadła. Przecież on wyraźnie opowiada o rezygnacji. Jakim cudem to może być urocze? Wiem o tym. Miałem na myśli formę. Jeszcze czkawka. Próbowałam powiedzieć coś miłego. Mówisz, że musisz naprawdę się postarać, żeby wymyśleć jakiś pozytywny komentarz? Dzięki, ale ci się nie udało. Cóż, mam parę sugestii.
Gdybym szukała porad, zapytałabym kogoś, komu się faktycznie spodobało. A byli tacy. Sayori, na przykład. Nino też. A więc biorąc to pod uwagę, chętnie udzielę ci parę porad od siebie. Po pierwsze, nie czytaj moich wierszy i mnie nie obrażaj. Wybacz, że przerywam. Pomimo tego, że doceniam ofertę, to dużo czasu spędziłem na opracowaniu swojego własnego oryginalnego tekstu. Nie zamierzam go w najbliższym czasie zmieniać. Chyba że trafię na coś naprawdę inspirującego. A to się jeszcze nie stało. Nino polubił również i mój poemat. Powiedział nawet, że mu zaimponował. Natsuki nagle wstaje. Och! Nie wiedziałem, że tak bardzo chciałaś mu zaimponować, Yuri. Nie o to mi... Ty po prostu... Yuri również wstaje. Może po prostu jesteś zazdrosna o to? Ja pierdolę. I teraz będą o mnie walczyć? W jakim ja świecie żyję? Jakim ja świecie żyję? Matko Boska. Myślę... Ja, nie, nie. Jak się zaczną jeszcze mordować tutaj, to będzie źle. Może po prostu jesteś zazdrosna o to, że Nino docenia moje rady bardziej niż twoje. Ha, a skąd możesz wiedzieć, że to moich nie docenia bardziej? Czyżbyś aż tak bardzo była skupiona na sobie? Ja? Nie. Nie jestem skupiona na sobie. Gdybym była, używałabym przesadnie przesłodzonej formy jak twoja. Uuu. Hej. Czy wszystko w porządku? Tak, a wiesz co? To nie moje... To nie moje. Magiczne urosły o jeden rozmiar, kiedy Nino zaczął tu przychodzić. Natsuki! Natsuki to było trochę... Nie wtrącaj się. Ludzie nie powinniście walczyć. <laughs> Czy będę płakał? Po tym filmie nie wiem, co robię z moim życiem. Filmy będą 30-minutowe, to pierwsze, już tutaj nie wytrzymam dłużej niż... Nie wiem, jak możecie to wytrzymywać. Nagle obie dziewczyny zwracają się w moją stronę, zupełnie jakby dopiero teraz mnie zauważyły. Nino, ona tylko próbuje mnie oczernić. Nieprawda. To ona zaczęła. Gdyby tylko potrafiła patrzeć poza czubek własnego nosa i zauważyła, że prostszy styl pisania jest dużo efektywniejszy.
Ta kłótnia w ogóle by nie miała miejsca. Jaki niby jest sens w użyciu takiej zawiłej formy? Znaczenie wiersza powinno być oczywiste. Autor nie powinien wymagać od czytelnika, żeby ten sam się wszystkiego domyślił. Pomóż mi to wytłumaczyć, Nino. Czekaj. Istnieje powód, dla którego w naszym języku stosuje tak głębokie, ekspresywne słowa. To jedyny sposób, żeby przekazać kompleksowe uczucia i znaczenia w efektywniejszy sposób. Unikanie ich użycia to nie tylko ograniczenie się, to jest również strata. Rozumiesz, prawda, Nino? A więc... Już mam przypał. Wiecie co? To może jakiś nóż? Siekiera? Żeby się obronić? Coś ten deseń? Nie mamy coś do wyboru? Jak mogłem dać to się wplątać? Dokładnie też nie wiem. To nie jest tak, że wiem cokolwiek o pisaniu, ale wygląda na to, że osoba, z którą się nie zgodzę, może mnie bardziej polubić. O, fuck. Ja pierdolę. Jakby Yuri to jest ta, a Sayori... Nie, Sayori to nie. Pójdziemy chyba pod Yuri, no bo nie powiem, ma lepsze względy. Z oczywistych jest. Niech pójdzie Yuri. Natsuki, masz rację, podoba mi się twój wiersz. Widzisz? Czekaj. To wcale nie usprawiedliwia twojego bycia niemiłą. Nie powinnaś się kłócić z ludźmi tylko dlatego, że mają inną opinię od ciebie. Wcale nie dlatego się z nią kłócę. Yuri nawet nie brała mojego wiersza na poważnie. Mm? Rozumiem. Yuri. Hem? Ja wiem, że chcesz z tej gry wyjść, ale nie ma tak szybko. Hem? Jesteś naprawdę utalentowaną pisarką. Nie ukrywam, że zaimponowałaś mi. Cóż, to... Ale musisz pamiętać o jednym. Nieważne jak prosty i oszczędny jest czyjś styl pisania. Nadal wkładają oni całe swoje serce i uczucia w swoje dzieła. Staje się to czymś bardziej osobistym. Właśnie dlatego Natsuki poczuła się zaszczuta, kiedy powiedziała, że jej wiersz jest uroczy. Ja rozumiem. Nie zdawałam sobie sprawy. Przepraszam. Uuu. Ale Natsuki chyba trochę cię poniosło. Yuri nie chciała źle, gdybyś powiedziała, jak ja się z tym czujesz. Ta kłótnia w ogóle nie miałaby miejsca. Żartujesz, prawda? Przecież jej o tym powiedziałam. To jej wina, że... Natsuki, myślę, że już wystarczy.
Obie powiedziałyście rzeczy, których nie powinniście były. Yuri przeprosiła, myślę, że ty też powinnaś. Natsuki zaciska pięści. Ostatecznie nikt nie wybrał jednej strony. Jest w pułapce, nie wie, co zrobić. Współczuję jej. Czasami, kiedy jest mi źle, krótki spacer pomaga mi uczyścić humor. Sayori, nie tego jej teraz. Wiecie co? Właśnie tak zrobię. Wychodzę z tej chałupy i pieprzę tą szkołę. Dokładnie. Dzięki temu nie będę musiała na was teraz patrzeć. I bardzo dobrze. Bez ostrzeżenia Natsuki zabiera swój wiersz z ławki i wychodzi. Po drodze zgniata wiersz i wyrzuca go do śmieci. Natsuki, nieprawda, nie musiała tego robić. Patrzę na drugą stronę pokoju. Ale drugą stronę pokoju zobaczycie w następnym odcinku z Doki Doki Literacki Klub. Do następnego odcinka. Pa!